Dawaj go w pion! Dzida, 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 dzida. O ty kurwa! Ale zajebista maszynka! Lecimy sobie teraz na taką piaskownię, <laughs> na której dostałem wtedy w łeb K T M-em. O, dosyć sławne ujęcie. Chciałem nagrać fajne podjazdy. O mało nie straciłem życia. Tędy nie wiedziesz, gdzie jest ten wjazd? <laughs> No dobra, jak on jedzie. Skoro się wyrwał tak do przodu, to trzeba tędy zjechać. <laughs> Ja myślałem, że ty zjechałeś. <laughs> O kurwa. Jaki. O. Długo tam jeszcze będziesz siedział w tych krzakach? O. Biega nam grzybów szuka. <laughs> Mówi, deszcz popadał. Ten, próbujemy tutaj. Patrzę, czy wody nie ma. Kurde, jedziemy przez bagno. Tutaj są taki, jest taki fajny podjazd, tylko... Ło, co tu jest? O! <laughs> A się wjechałem w jakąś wodę, kurna. Uważaj, bo tutaj dół jest. <laughs> Ło! Ja! Naleciało, myślisz? Chyba.
Ej, tu jest głęboko.
A, może ta szmatka zamokła. To ja muszę iść im pomóc. Ale bobrowisko. Kurna, co tutaj się dzisiaj dzieje? Zabraliśmy ekipę. <laughs> A tu kurna, nie znaliśmy dokładnie terenów, kurna, co tu się działo przez ostatnie pół roku. Dawaj dzida, prosto, szybko! No, troszeczkę stromo, ale nie ma tragedii, no.
Tu jest wysoko, metr czterdzieści, Paweł Jan.
<laughs>
To ja to odpuszczę. Jedziemy?
Eee. Dobra, próbuję teraz ja, zobaczymy. Opa! Znowu na te grzyby <laughs> przyszedłem.
Na ogień.
Kurwa. Chuj ty. Znaczy się, a ty wredny motorku. Co idziecie komisyjnie ten sprawdzać? Ło! Ło! Ho, ho! Willy Machine! No dawaj, ja twoim pojeżdżę. Ale Armagedon się zaczyna robić. Ja pier... ale idzie. Ty, gryzie nawet! Nie mogę się do tego sprzęgła przyzwyczaić, bo Space'ą ma tak strasznie, trzeba prawie całą klamę puścić i dopiero sprzęgło łapie, no nie? I chyba ja już się mam, jestem tak przyzwyczajony, że wiem, kiedy u mnie zaczyna sprzęgło puszczać i wtedy sobie przechylam się, zabieram nogę i tyle. A tutaj jeszcze nie ruszyłem, ja nogę zabrałem, no i jest kurne zaskoczenie. Ohohoho. Dawaj go w pion! Dzida, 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 dzida. Na, na przednim kole kurwa ładnie wjechał. Muszę trochę maszynę przegonić, bo słyszę, że już wentylator chodzi. Także cały czas się w kółko kręcimy fajnie, żeby to trochę schłodzić tą maszynę. Co się odjebało? O kurwa, drifterzy!
Nie zmyło.
Gdzie? Wypadł!
Ale suframa rama, tutaj to za dupek tylko.
Ale ona cała jest, bo...
Ale śruby, śruby nie ma. Wypadła, to dobrze, dobrze i nie było na jedno.
Bo patrz, bo... Tak, bo patrz, subframe cały jest chyba. Kwestia jest tylko tego wydechu. Nie, nie wskoczy.
Derki jakieś ma? Żeby sprężynę ściągnąć jedną.
Kurwa. Ja.
Podpuścili, jeżdżą gówniarze.
Ty, ja wziąłem, tutaj wyjechałem, myślę, bo mi się ten wentylator załączył. Wyjechałem sam, patrzę, już wszyscy kurwa na kole jeżdżą.
W mocowaniu jest skrzynia.
A to...
Weź odegnij tu i tu i do góry.
Do góry, nie? Do góry tak, tak.
No to nie jest tak, że to jest ten właśnie spoiler, albo można, to jest taki za dupę.
To jest zapasowy.
A...
Jarek też wozi zapasowy za dupę.
A to, a to nie chodzi o to, że z tego można zrobić oparcie dla pasażera? Pa, no tutaj sznita takiego było tu. <laughs> Nie, o tam, o kurwa.
Teraz klocki z tyłu, czy co?
Nie, teraz, teraz robimy tuning tutaj ten, spoiler z tyłu montujemy. Macie dychę?
Dychę?
No, tak.
Wiem, że dla Spacona trzeba dokręcić też.
Nie, dla dyczy wydech odpadł. Dobra, ale co jak co? Metzeler tak bokami nie klei jak ta oponka. Ona może jest twarda, k***ące momentami, ale powiem wam, że o tak o, na twardej nawierzchni, czy tak jak tutaj troszeczkę piasku, no tak się bokiem wgryza, tak na bokach, tak klei gdzieś tutaj, no fajnie, fajnie. Co? Strasznie! Uwaga! O ty k***a! Co, co tam k***a było? Nie, właśnie ty, ja wiedziałem o tym dołku. Nie wiem, czy nie wbiłem się jakiś korzeń wystający tym yy, hamulcem. Bo tak mnie normalnie ściągnęło.
Tu był sobie, patrz.
A, ja chyba pod nóżkiem.
Poszło do
A. Ło! <laughs>
Czemu tu stoisz jak ja jadę?
On tu leżał! <laughs> Ale zajebista maszynka! Ale to ma jado, jakie to jest zajebiste! Tak można pozycję fajnie złapać, człowiek się tak pewnie czuje. No i dobra, fajny nam dzisiaj wypadzik wyszedł, pogoda dopisała, nie padało, przez chwilę coś tam pokropiło. Dzisiaj już mogę pójść spać spokojnie, wrócić zadowolony do domku i sobie przeglądać materiały i wychillować. Myślę, że ten tydzień to już naprawdę fajnie będzie nam przebiegać, z racji, że człowiek się trochę wyżył, polatał. Jutro wrócę, będę mógł popatrzeć na motorek i zajebiście. Dobra, za mną całe gradobicie, jak widzicie, cały nasz Majdan, wszystkie maszynki.
I tak, pojeździłem dzisiaj trochę na tych oponkach, na tych Eurogrip i przyznam szczerze, że no spoko, jak za taką cenę, bo tam razem z tym naszym kodem rabatowym to wychodzi chyba komplecik coś czterysta parę złotych, więc nie jest źle. Oponki mają dosyć duży bieżnik, dosyć wysoki. Fajnie się wkleja, tak jak wam mówiłem na vlogu, fajnie wkleja się gdzieś tam na, na zakrętach ta oponka. Jest dosyć ciężka, mam wrażenie, albo to przez tą twardość mam takie odczucia. No, gryzie nieźle, jest trakcja, chociaż jak dla mnie jest ta opona za twarda, nie przemawia do mnie ta mieszanka, ale tako, no jakieś piachy tutaj na te przeloty, myślę, że oponka super, zwłaszcza w takiej cenie, no nie? I z tego co widzę, gdzieś tam przeleciałem kawałek trochę po asfalcie, coś tam trochę gdzieś tam na gumie dawałem, także zobaczcie, no troszeczkę tu się ściera, już nie jest taka ostra jak była tutaj na przykład, ale ogólnie na plus. Także raz jeszcze dzięki za dzisiejsze oglądanie. Wpadajcie w komentarze, wpadajcie na inne nasze social media i widzimy się w kolejnych odcinkach.